Witajcie moi mili, to ja wasza wróżka Natalia, witam się z wami serdecznie i oczywiście odczytam wam horoskop na 12 znaków zodiaku na miesiąc luty, więc zaczynamy nasz horoskop. Baran. Kochany baranku, uważaj, żebyś właśnie na początku miesiąca czegoś nie przeliczył. Możesz na coś liczyć, ale może coś nie wyjść tak, jakbyś chciał. Też uważaj jakiejś osoby, jakiegoś magika, który może ciebie w jakiś sposób oszukiwać, manipulować, ale też wiele z was może stracić po prostu głowę dla uczuć, dla miłości i coś będzie trzeba w tym kierunku zrobić, działać, więc co stoi w miejscu, to się cofa. Na pewno będziesz musiał zawalczyć o względy, o uczucia osoby, na której ci zależy. W drugiej połowie ja widzę przypływ gotówki i wiele z was jeszcze gdzieś może pojechać. Jakichś nowych wiadomości możesz się też dowiedzieć, o czymś nie wiesz. Też jakieś wiadomości nie powinieneś swoje wyjawiać, nowiny, dlatego że może to być w jakiś sposób wykorzystane przeciwko tobie. No i co ja widzę? Na pewno będziesz chciał koniec miesiąca zaoszczędzić jakąś gotówkę i to najzwyczajniej ci się uda. Karty też mówią, że powinieneś zastanowić się, czego chcesz, działać, a osiągniesz swój cel. No i koniec miesiąca widzę też jakieś bardzo miłe towarzystwo. Może pójdziesz właśnie na jakieś spotkanie grupowe. A kartą miesiąca jest dwójka mieczy, więc mogą być jakieś problemy nieduże, ale te problemy uczuciowe, urzędowe czy zdrowotne do 2 miesięcy się poukładają, także nie musisz się o nic martwić. Byk.
Jeśli chodzi o byka i początek miesiąca, ja widzę przypływ gotówki i nie martw się o to, dlatego że ta gotówka będzie coraz większa, w pracy będzie Ci coraz lepiej szło. Także na pewno wyjdziesz z jakichś problemów swoich finansowych. No i też widzę jakieś spotkanie, z kimś możesz się spotkać, kogoś, kogo właśnie bardzo dawno nie widziałeś. Przy Tobie też będzie jakiś w drugiej połowie miesiąca mężczyzna dobry, sympatyczny, ale też nie do końca musisz mu wierzyć, pewnych rzeczy będziesz musiał sam dopilnować. Przed Tobą jest nowy początek, nowej znajomości, nowej pracy i na pewno będziesz musiał podejmować jakieś męskie decyzje koniec miesiąca i te decyzje będą naprawdę trafne. No i też koniec miesiąca czeka Cię jakieś miłe towarzystwo. A kartą tygodnia jest ósemka buław, więc jakiś romans Cię czeka, ukryta miłość i też jakaś podróż. Bliźnięta. Jeśli chodzi o bliźnięta i początek miesiąca, to na pewno też czeka Ciebie jakaś rozmowa, jakieś wiadomości, czegoś się dowiesz i też jakaś rywalizacja. Przed Tobą jest nowy początek, czy uczuciowy, czy zawodowy i ten początek będzie dobry. W drugiej połowie miesiąca możesz się spodziewać jakiejś gotówki, jakiegoś sponsoringu. Druga połowa miesiąca też będziesz się zastanawiać nad związkiem, nad spotkaniem, czy kontynuować ten związek, czy iść na to spotkanie, więc jak najbardziej tak. Czekają Cię też <clears throat> bardzo miłe wiadomości, szybkie działania, szybkie decyzje. Na pewno bardzo dużo będzie się działo w drugiej połowie miesiąca i też Ciebie czeka jakieś spotkanie w dużej grupie ludzi. Też czeka Ciebie jakieś zakupy większe, no i też jakieś zobowiązania będziesz musiał uregulować. A kartą miesiąca jest As buław, więc przed Wami jest nowy początek, dobra wiadomość. Dla kobiet młodych to też jest wiadomość o ciąży. Rak.
Jeśli chodzi o raka i początek miesiąca, to czeka Ciebie jakaś tęsknota. Będziesz myślał o uczuciach, będziesz myślał o osobie Tobie bliskiej, rozpamiętywał coś, ale też uważaj, bo w Twoim otoczeniu może być osoba jakaś o podwójnym obliczu i będzie Ciebie chciała wykorzystać finansowo, więc uważaj na straty, uważaj na to, żeby ktoś Ciebie nie okradł, nie oszukał, żebyś nie musiał zaczynać od początku. W drugiej połowie miesiąca też widzę spotkanie rodzinne, mogą być to duże przyjęcia typu wesela. No i też czeka Ciebie zmiana domu. Gdzieś wiele z Was może gdzieś wyruszyć, gdzieś pojechać. Koniec miesiąca, osoby, które będą przeprowadzać transakcje finansowe, one będą pomyślnie przeprowadzone. Kto będzie przeprowadzał zabiegi medyczne, te zabiegi medyczne też będą pomyślnie przeprowadzone. Co widzę? Uważam, że musicie uważać na jakieś kontakty ludzkie, bo wiele Was może ktoś skrzywdzić, więc po prostu nie narażajcie się. Pewne rzeczy też mogą być zakończone koniec miesiąca. A kartą miesiąca jest walet monet, więc na pewno jakaś osoba będzie Wam pomagać w jakichś kwestiach. No i też jakiś przypływ gotówki dla Was. Lew. Jeśli chodzi o lwa i początek miesiąca, to czeka Ciebie jakiś nieoczekiwany wyjazd. Ewentualnie ktoś Ciebie może odwiedzić i też mogą być to osoby urzędowe. Może Cię dopaść jakiś problem zdrowotny w pierwszej połowie miesiąca, ewentualnie chore sytuacje. One wszystkie się uzdrowią, na pewno się wyleczysz. Też czekają Was jakieś przejścia prawne, sądowe. Też możesz być wkręcony w jakieś pomówienia, w jakieś plotki. Uważaj. W drugiej połowie miesiąca widzę magika. Może będziesz przeprowadzał jakieś wyniki medyczne, wyniki, zabiegi. One nie do końca też mogą być dobrze przeprowadzone, także nie martw się wiadomościami. Powtórz jeszcze raz wyniki.
Karty też mówią, żebyś się zastanowił, czego chcesz od życia, dążył do tego, a to osiągniesz. Jeśli chodzi o koniec miesiąca, to pokonanie wszelkich problemów, jak zawsze wyjdzie ze wszystkiego na czysto. A kartą miesiąca jest ósemka pucharów, więc karty mówią, żebyś zakończył coś dla własnego dobra, czy jakieś nadużywania, czy jakieś niekorzystne znajomości, związki, po prostu zakończ. Panna. Jeśli chodzi o pannę i początek miesiąca, to na pewno możesz właśnie spotkać kogoś i na pewno spotkasz kogoś, kogo od dawnego czasu nie widziałeś. Ewentualnie powrót do przeszłości. Ewentualnie możesz wrócić do starego związku. Będziesz się też zastanawiać, czy iść na tą randkę, czy ten związek kontynuować. Jak najbardziej tak. Też pierwsza połowa miesiąca czeka Ci jakieś dodatkowe pieniądze, ktoś coś może Ci wesprzeć pieniędzmi, zasponsorować i też widzę przypływ gotówki, dobrą pracę i ta praca będzie Ci przynosić coraz większe zyski. Przed Wami jest też nowy początek pod koniec miesiąca i ten początek warto spróbować. No i też na wasz ten cały koniec miesiąca będzie miał wpływ jakiś zodiakalny baran. A kartą miesiąca jest pustelnik. No trochę będziesz się czuł taki osamotniony, ale wiele z Was też może zasięgnąć rady jakiejś starszej, kompetentnej osoby. Waga. Jeśli chodzi o wagę i początek miesiąca, to na pewno na początku miesiąca będzie miał wpływ jakaś wpływowa osoba, która będzie Ci w jakichś kwestiach pomagać. Może być to mąż, może być to przyjaciel, ale też brat, ale też może ojciec, ale też może być to być nadzwyczajnie jakiś przełożony, osoba wysoko postawiona. Będziesz musiała przeprowadzić jakąś naprawdę inteligentną rozmowę. No i też czegoś możesz się w różnych sprawach dowiedzieć. Koniec, połowa miesiąca widzę przypływ gotówki, ale też ten przypływ gotówki może pójść na jakieś sprawy urzędowe, z czymś możesz zalegać właśnie. No i wiesz, możesz mieć też kontakt z jakąś urzędową osobą, która nie do końca będzie tobie przychylna, więc uważaj na nią. Koniec miesiąca widzę pokonanie jakichś problemów, jakaś przemiana cię czeka, transformacja, jakieś złe rzeczy się zakończą i przed tobą jest nowy początek. Też widzę, że koniec miesiąca ktoś cię wesprze finansowo. A kartą miesiąca jest siódemka pucharów. Karty mówią, żebyś się zastanowił, czego chcesz, żebyś działał, a osiągniesz to, co chcesz. Skorpion. Jeśli chodzi o Skorpiona, to zacznie ci się naprawdę miesiąc bardzo pozytywnie. Przed tobą jest świat, nowe możliwości, nowe horyzonty się wyłaniają. No i też w rodzinie zacznie się układać. Też uważaj troszkę na jakieś plotki, pomówienia, żebyś nie był w coś wciągnięty. Wiele z Was może będzie chciało właśnie założyć jakąś działalność gospodarczą, biznes, więc będzie to bardzo dobry czas, ale też w biznesach przez osób, które prowadzą, sukces, rozgłos, sława, wszystko się będzie układać. W drugiej połowie miesiąca możesz mieć problem z jakąś kobietą, która może jakieś problemy stwarzać, ale jakiś mężczyzna załagodzi te wszystkie spory. No i tak, czeka Cię praca, praca, ale ta praca naprawdę przyniesie Ci zysk i duże zadowolenie. A kartą miesiąca jest siła, więc będziesz trochę wszystkim zmęczony, przemęczony, widzę, no i na pewno czeka Cię jakiś niestety wypoczynek po ciężkiej pracy, po jakichś sytuacjach, które w Twoim życiu zajdą, bo będzie się bardzo, bardzo dużo działo i bardzo będziesz bardzo szybko. Strzelec.
Jeśli chodzi o Strzelca i początek miesiąca, to będziesz taki trochę na pustelniku, osamotniony, sam ze swoimi sprawami, ale też czeka Cię dobra reklama, sukces, jakaś wygrana. Też widzę, że zajmiesz się jakąś swoją sprawą twórczą, coś zaczniesz robić, pójdziesz w kierunku swoim artystycznym. Też widzę przy tobie rodzinę i też widzę, że duże wsparcie. Przed tobą otwierają się nowe horyzonty, nowe możliwości i powinnaś to wykorzystać. No i cóż to mówię, świat, koło fortuny, powinnaś coś wykorzystać, koniec miesiąca, coś, co daje ci po prostu los, bo dwa razy może się coś nie powtórzyć. Także na pewno miesiąc będzie bardzo ciekawy i bardzo twórczy. A kartą miesiąca jest umiarkowanie i w miarę wszystko ci się fajnie poukłada i wszystko na spokojnie. Koziorożec. Jeśli chodzi o koziorożca i początek miesiąca, to na pewno czekają Cię pozytywne przemiany w pracy. I widzę, że taki dodatkowy jakiś pieniądz się pojawia, no i też ktoś będzie pomagał, przewodził. Osoby, które będą przeprowadzać jakieś zabiegi medyczne, będą one wszystkie pozytywnie przeprowadzone. I też jakieś transakcje finansowe, one też będą wszystkie pomyślnie przeprowadzone. Widzę, że tak w połowie miesiąca też opadnie sił, ale też czeka Ciebie jakaś zmiana domu, jakaś podróż Ciebie czeka. Gdzieś będziesz wyjeżdżał, przemieszczał się, ale to wszystko dla Ciebie z dużym zadowoleniem. No i koniec miesiąca czeka Was jakaś ukryta miłość, jakiś ukryty romans na horyzoncie. A kartą miesiąca jest siódemka mieczy. Więc karty mówią, żebyś nie opowiadał o swoich sprawach, bo mogą być wykorzystane przeciwko tobie. No i też z czegoś się dowiesz. O czymś się dowiesz bardzo ważnym, o czym nie wiesz. Wodnik.
Jeśli chodzi o wodnika i początek miesiąca, to na pewno będzie miał wpływ jakaś osoba z pozycją, z klasą. Na pewno będzie duża pomoc tej osoby i ta osoba będzie się kierować naprawdę uczciwymi zamiarami i na pewno będzie rzetelnie pomagał. Też będzie jakiś mężczyzna, który może właśnie w pewnych kwestiach przekłamywać, to nie do końca możesz mu ufać. Karty też mówią w drugiej połowie miesiąca, żebyś się zastanowił, czego chcesz, żebyś działał, a osiągniesz to. W drugiej połowie miesiąca też dostaniesz jakąś wiadomość, jakiś prezent, duże zadowolenie, no i na pewno też jakieś dodatkowe pieniążki Tobie się szykują. Koniec miesiąca, widzę, że wiele z Was gdzieś może pojechać, gdzieś ruszy w podróż jakąś romantyczną, ale też jakieś podróże, które będą zaplanowane, one na pewno się zrealizują. A kartą miesiąca jest król buław, więc jakiś dobry mężczyzna będzie pomagał, jakiś przyjaciel, no i też wiele z Was może dostać jakąś dobrą wiadomość. Ryby. Jeśli chodzi o rybę i początek miesiąca, to na pewno wiele z Was może właśnie kupić coś ważnego dla rodziny, zrobić jakąś transakcję finansową, zakupić dom, samochód, jakieś drogie wyposażenie do domu. No i też w Waszych biznesach będzie naprawdę bardzo dobrze się działo. Wiele z Was właśnie w pierwszej połowie miesiąca może gdzieś pojechać. Spełnią się Wasze marzenia, ale też wiele z Was może powiedzieć właśnie w tym czasie sakramentalne tak. Druga połowa miesiąca widzę, że będzie zasięgał rady jakiejś starszej, kompetentnej osoby. Druga też połowa miesiąca w dalszym ciągu widzę jakieś spotkania rodzinne. Też możesz się właśnie zastanawiać, czy kontynuować ten związek, czy pójść na tą randkę, spotkanie, więc jak najbardziej tak, bo to będzie wszystko bardzo korzystne. Ogólnie miesiąc będzie bardzo korzystny i na pewno spełnią się Wasze marzenia. A kartą miesiąca jest dziesiątka pucharów. To spotkanie rodzinne, wesela, chrzciny, Jakieś też mogą być sprawy związane z układem krążenia, więc uważaj na serduszko też i uważaj, pamiętaj, że co za dużo, to niezdrowo. Moi kochani, dobiegliśmy do końca naszego horoskopu. Żegnam się z Wami serdecznie. Oczywiście zapraszam Was na kolejny odcinek już w marcu. Dziękuję za uwagę.